Stylistyka kaktusa w środku odbiega może od kolorystyki chociażby jego na zewnątrz. Jest taki szarobury, troszeczkę za ciemny, jak na taki z zewnątrz można by go ocenić lekko sportowy, młodzieżowy samochód. Jak widzicie, piękny, słoneczny dzień, maska samochodu, wręcz bym powiedziała dość długi nos kaktusa, widoczny jest w kamerze. Powiem szczerze, że ciężko było mi z początku przyzwyczaić się do tego, że mam taki długi przód, choć to tylko złudzenie odczuwane w środku. I zastanawiałam się, ile wcześniej muszę zacząć hamować. Dopiero stojąc na parkingu obok innych samochodów zauważyłam, że ten przód, który pokazuje mi lakier cały czas w trakcie jazdy, nie jest jakoś tam dłuższy od innych. Tylko nasze przyzwyczajenie już do ściętego przodu i do takiego niskiego, bardziej może z boku wyglądającego na sportowe i opływowe, mnie w pierwszym momencie przeszkadzało. W tej chwili zupełnie przyzwyczaiłam się już do jazdy i do tego, że hamuję w tym samym momencie i zatrzymuję się w tej samej odległości, co innymi autami. Jazda z wideorejestratorem ma duże plusy. Każdy z nas boi się stłuczek, wypadków, a z drugiej strony sytuacje, które zdarzają się na polskich drogach, są Często zaskakujące dla wszystkich użytkowników. Bierzmy pod uwagę wyrastające z godziny na godzinę roboty drogowe. Jest styczeń, więc dziury w jezdniach pojawiające się z minuty na minutę, oblodzenia, bo oczywiście są jeszcze przymrozki, są gołoledzie, bardzo często mgły, taką porę roku mamy. Mimo wszystko jest jakieś przeczucie takie, że będzie wiadomo, co się stało, kto zawinił, że prościej będzie udowodnić chociażby własną niewinność, czy jakieś wypadki na drodze, których nie jesteśmy sprawcami, a często zdarza się tak, że ktoś wjeżdżający w nasz samochód z prawej strony mówi: byłem z prawej strony, miałem pierwszeństwo. To nie zawsze tak jest. Stąd mój pomysł na zakup wideorejestratora. Jestem zadowolona z zakupu, bo odczytywanie plików z, ze zwykłej małej karty jest łatwe i mam, że tak powiem, pewność, że wszystko na tej karcie znajdę. W razie potrzeby będę mogła okazać się filmikiem z mojej ostatniej podróży.